Siema. Przyszedł w końcu ten wysyp grzybów, ale u mnie niestety za późno. Już są te straszne upały i niestety w grzybach sam chrobak, tylko parę osików zdrowych, prawdziwków ze trzydzieści albo lepiej, wszystko sam chrobak. A jak nie chrobak, jakiś się zdrowy trafi, jeden na dziesięć, to zaś go ślimak całego zjadł i to tak jest. No niestety, u mnie to tylko grzyby, tu kolejny osik. To jest nadzieja, że będzie zdrowy. Taki mały osik kolejny. I tylko osiki w miarę zdrowe, choć parę też się już zepsutych z chrobakiem trafiło. Także włączę się, jak coś znajdę, albo wam jakiś dodatkowy filmik nagram króciutki, ile nazbierałem. Ale dużo nie będzie, bo niestety no sam chrobak. Moja teoria jednak się sprawdza u mnie w lasach. To we wrześniu na grzyby można chodzić. Wtedy przeważnie jest bardzo dużo i przede wszystkim są zdrowe. A teraz to jak sam chrobak. No. W innych lasach się pojawiły wcześniej grzyby, u mnie dopiero teraz, także sam chrobak. Zobaczymy, co będzie dalej. Jeszcze tego grzyba nie zdążyłem osika obciąć nożem, a popatrzyłem do góry kawałek wyżej, tu jeden, tu drugi i tu trzeci, taki mniejszy. O, takie to może będą zdrowe. Piękne, małe grzybki. Ledwo ze ziemi wyszły. Także, no ale jak widzicie, albo i nie widzicie, bo słonko świeci, już są obgryzione przez ślimaki, choć biedaki ledwo ze ziemi wyszły. I tu kolejny w mechu. O, ten w mechu rośnie jakiś subcielec, o, jaki poobgryzany z wszystkich stron przez ślimaki. Także zobaczymy, co to będzie dalej. O, tak te starsze gry, grzyby wyglądają zjedzone przez ślimaki. Jak nie chrobak, to ślimak. Po prostu tragedia. Taki rok, rok ciężki na szkodniki. W każdej chyba praktycznie uprawie. Warzyw, wszystkiego, tak samo i grzyby mają ciężkie czasy. I tu kolejny maluch mechu. A to drzewo tu pod tym drzewem Pod tą brzozą to jest ulubione miejsce mojej mamy na osiki. No tu zawsze coś znajduje. No i jest kolejny osik pod tą brzozą. Centralnie tu brzoza, a osik tu w meszku wyszedł. Choć ten mech to też już praktycznie wysechł. Choć lało niedawno, dwa tygodnie, parę dni tych upałów i zaraz nie ma tej wody, wszystko odparowało. Także idziemy dalej. Tam była ta brzoza, przeszłem tu kawałek dalej i jest kolejny okaz. Ten trochę większy, ale już biedny, obgryziony przez ślimaki z wszystkich stron. O, jest jakiś w końcu większy osik, ale jak znam życie, to będzie zjedzony, bo jak już widać po głowie. O właśnie, zmasakrowany. Nawet nie ma co go brać chyba. Masakra. I by był piękny osik, no ale co poradzić. Tak jak wczoraj rzuciłem szorca z tym biednym prawdziwkiem. O, jeszcze uciekł. Także, no jak widzicie, tak to wygląda w upałach. Biedne grzybki. Zobaczymy, co dalej. Może w końcu się coś uda ładnego znaleźć. I zdrowego, bez chrobaka, bez ślimaka. Jest kolejny, tym razem skitrany w trawie, ale zdaje mi się, że nogi nie ma, jest zjedzona przez ślimaka. No właśnie, o dwa nawet. Był młodszy koło niego. I znowu młody grzybek, a patrzcie się, jak zmasakrowany przez ślimaki. Masakra. Te osiki są zdrowe. Chrobak do tych osików nie idzie tak jak do prawdziwków, bo nie pokazałem wam jeszcze żadnego, bo nawet nie chcę wam pokazywać, ale to jest masakra, jak te prawdziwki wyglądają z tym chrobakiem. A znowu te osiki są w miarę zdrowe, bo to twardszy grzyb dużo niż prawdziwek, no ale co z tego, jak zaś te ślimaki cholerne. No ciężka sprawa w tym roku.